Cześć, witam wszystkich gorąco w tym materiale informacyjnym, takim vlogu informacyjnym i na wstępie chciałbym przekazać informację, iż nie, to nie jest żadna żałoba, po prostu jest taki kolor, a nie inny.
Cześć, inwencja. Jak widzicie, będziemy strzelać. Zestrzeliliśmy prawie go. Jedziemy, jedziemy bliżej. Jest! Piękny strzał.
Au!
Wygraliśmy, kurwa! You like baguette? I can give you my la baguette.
I włączyliśmy sobie już tutaj na dole radio, przez które będzie nam ładnie przepływał ten cały dźwięk. Podnosimy tutaj igłę, tak? To się nazywa? No, tam jest, znaczy tam na końcu jest igła.
Jest to pierwszy odcinek na moim kanale YouTube, natomiast ta gra pojawiała się już u mnie na live'ie, czyli na twitch.tv/bonkol.
My job is to deliver the Wizard King's justice and his mail.
Kurde, bawiliście się tak z kumplami na podwórku? Zajebista sprawa była.
Słuchajcie, kanapka szefa to się tak nazywa, chciałem wypróbować. Czekajcie, co tu jest? 19,30. 19,30 kosztuje kanapka szefa, powiększone fryty i Coca-Cola.
Używać jeszcze dodatkowo frytek. Chciałem sobie kupić takie ziemniaczki, ale niestety już nie było. A surówkę mamy chyba koperkową. Dobrze jadę? Dobrze. I w prawo. I teraz ja na przykład spotkałem jakiegoś... Mogą być czasami takie spadki FPS-ów, ponieważ ja niestety chyba mam odpalone na Full HD i w ogóle ultra, srultra.
Dawno nie grałem, więc ostatnie w ogóle trzy pojedynki, które zostały rozegrane tutaj w matchmakingu, były przerżnięte przez moją drużynę. No i chyba tyle chciałem powiedzieć tytułem wstępu.
Dobra. Drzwi się otworzyły, fuck! What?
Nie! Moje serce!
Chciałbym coś zjeść na śniadanie. Niestety w moim chlebaku jest tylko trzydniowy chleb, a dzisiaj jest niedziela, więc generalnie jest mała szansa na zdobycie fajnego, świeżego chleba, a w sumie mi się nie chce nawet wychodzić.
Dobra, to słuchajcie, otworzymy jedną skrzynkę. Tutaj to będzie Feniks. No niestety nie posiadam tej najnowszej Huntsman Case'a. Trzymajcie kciuki! I tak pewnie wypadnie coś z tego shitu niebieskiego. What? Jest! Jest! Dobra, zaraz będzie dzień. Zaraz będzie dzień. Dołożymy tutaj... W sumie nie chcę liny dokładać.
Cześć, witam wszystkich w grze Nether. Dzisiaj będzie taki próbny materiał. Chcę zobaczyć, co tutaj wprowadzili nowego. Zobaczyć, czy ta gra w sumie posuwa się do przodu, czy też tkwi w tym momencie.
To jest land, w którym kiedyś bardzo dużo osób ćwiczyło, bardzo dużo osób expiło. No aktualnie już tak nie ma. Ja teraz w ogóle wlazłem na jakiś serwer, na którym jest bardzo mało ludzi.
Jest to może wtedy polać jeszcze to jajuszkiem. Ja to przykryję teraz, żeby dostało to ciepła, żeby się ser roztopił i zobaczymy za chwileczkę, co nam wyszło. Tak się prezentują nasze kromeczki prosto po zdjęciu z gorącej patelni. Są jeszcze cieplutkie, ser się roztopił.
Więc generalnie Arma pierwsza, druga i nawet teraz ta najnowsza, czyli Arma 3, jest to symulator wojska. Na tych serwerach jest coś takiego jak sleepers, czyli śpiochy. W momencie, kiedy wy się wylogujecie z gry, co prawda już was nie ma, natomiast wasze ciało, wasza postać śpi tak jakby, aż do momentu następnego zalogowania się.
Bułka z serem za dychę. Znaczy, na reklamie to wyglądało troszeczkę inaczej.
Dziab! Witam wszystkich gorąco, siemanko, tutaj z nami jest dzisiaj nadworny Hanys.
Jo jest Wojtem.
Ten, co jedyny umie godać po śląsku na tubach całkich.
Jest to gra skojarzeniowo-logiczna. Bardziej ku skojarzeniowej bym ją tutaj przyporządkował. Niesamowicie dobra gra.
Są różnego rodzaju tutaj stoiska właśnie związane z grami takimi niezależnymi. Jak widzicie, tutaj jest też cosplay, troszkę tutaj supermenów, jak najbardziej, tylko troszkę mu bęben wywaliło.
Szok generalnie.
Niedowierzanie.
Niedowierzanie. Jak wstaliśmy o 8 rano, a że mamy widok z balkonu taki fajny, prosto tu na halę, to była taka kolejka, że wychodziła z sali i jeszcze zakręcała z 10 metrów.
No.
I dodatkowo jeszcze mamy w garnuszku wosk.
Także mamy taki stary garnuszek, który później będzie można jakoś, mam nadzieję, doczyścić. Niektórzy robią coś takiego, że nie roztapiają wosku, tylko ją prosto ze świeczki, która się pali, ale to wtedy będzie bardzo długo trwało i nie będzie fajne. A tutaj mamy więcej światła, słuchajcie. Mamy tak, mikser i tutaj jest troszkę lepiej widoczne, co tu jest w środku. Także tutaj mamy tak, dwa wulkany, jakieś petardy, jakieś pszczółki, jakaś inna petarda. Ej, co to tutaj, co to za dziewczyny tu są namalowane?
Pierwszy raz w Polsce intro do gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. Bardzo was wszystkich proszę, abyście nie nagrywali tego filmu.
O! No, także powiedział, że lepiej nie.
Lepiej nie.
Przy nagrywaniu Full HD jest jakiś problem, występuje taki error, że zbyt długo trwa konwersja klatek czy coś takiego i wtedy tracą mi się pakiety, a wy to widzicie, że jest mało FPS-ów i utracone klatki, więc... O kurde! Typowa gimbaza.
Co to ma być?
Niemcy są jednak wyposażeni dobrze. Wow, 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 wow. Dobra, jeszcze mamy dwa piętra do wyczyszczenia. Bardzo fajna imprezowa gra, karciana, czyli wiadomo, lubimy gry imprezowe, gdzie czas nie jest zbyt długi, 5-10 minut na jedną rozgrywkę. To znaczy to są sałatki a la kebab, także wiadomo, już na wstępie dostajemy informację, że to za bardzo do kebaba nie będzie podobne. Jest teściak, niestety oberwał, a Troix już prawie go uderzył. No i kurde, Jezus! Dobra, z tego co widzę, to niestety nic nie zrobimy. Ja prawdopodobnie teraz udam się, aby mnie zjadł.
No i co? Chciałem wam podziękować za obecność na tym materiale i życzę wam wszystkiego dobrego, zdrówka przede wszystkim, żeby was nie dopadło tak jak mnie. No i mam nadzieję, że zobaczymy się już na przyszłym live'ie, czy jakiś tam filmik będzie na tubie. Pamiętajcie, subskrybujcie na Twitchu, będą was obowiązywały takie, a nie inne bonusy. No, to trzymajcie się.